Tak jak wspomniałem wcześniej, to mój ostatni dzień, dlatego muszę jeszcze dzisiaj wymyślić coś, coś fajnego, żeby coś wam pokazać. Dziwną sytuację teraz miałem. Jest dwudziesta druga. Idę na mój autobus. Przed chwilą jeszcze sobie wymyśliłem, bo jak siedziałem teraz, to szukałem wszystkiego, gdzie mogę pojechać. Wymyśliłem, że pojadę do Tel Awiwu, może do Izraela. Siemanko! Dzisiejszy dzień zaczynam tutaj właśnie. Pod Hagia Sophia z niebieskim meczetem. I akurat jest modlitwa. Co dzisiaj robiłem? Wstałem rano, śniadanko, godzinny trening, później ogarnianie się i musiałem opuścić e, miejsce, w którym miałem wynajęty pokój z Airbnb, ponieważ miałem do dwunastej. Następnie poszedłem kupić pocztówki czy kartki z Istambułu, które będą wysłane do moich nowych patronów, którzy dołączyli. E, no i później sami zobaczycie. Zapraszam na odcinek. To mój ostatni dzień w Istambule. No i trafiłem właśnie na ten moment, gdzie tutaj jedna jest z niebieskiego meczetu właśnie zac- zaczyna się e, całe nawoływanie do modlitwy i później w mieście, w każdym po kolei e, właśnie zaczyna się też. O. Patrz, najpierw jest tutaj Hagia Sophia, a ktoś ostatnio mi pisał, że to już wcale nie jest, że to jest teraz tylko muzeum, a właśnie, że nie, bo właśnie, że tam nawołują. Następnie idzie do niebieskiego meczetu, znaczy zaczyna się w niebieskim meczecie, no i leci dalej. Nie wiem, co się tutaj dzieje, ale jest pełno, pełno kamer i telewizji. Chyba będę w tureckiej telewizji. <laughs> Miałem dzisiaj nie iść, znaczy w ogóle nie wybierałem się tak szczerze tutaj do tego, do Hagia Sophia, ale wielu moich yy, Ludzi, którzy, jak to powiedzieć? Wielu ludzi, którzy mnie oglądają. O. <laughs> Sorry, zamyśliłem się. E, namawiało mnie, żebym jednak tam zobaczył. No to wierzę w ich dobre intencje, dlatego tam wejdę. O dziesiątej wieczorem mam busa do Pamukalle. Mam nocne, nocnego busa dokładnie, ponieważ będę tam o dziesiątej rano. Jakoś tak, dwanaście godzin będę jechał. Mam nadzieję, że będą wydogodne siedzenia, albo będzie w ogóle taki fajny sypa-, sypialniany. Niestety nie było gdzie tego sprawdzić, także nie wiem, ale liczę na to, <laughs> przyznam szczerze. Bo jednak dwanaście dro-, dwanaście godzin w podróży to jest trochę. No, wiecie co jest najgorsze? Że e, musiałem opuścić e, moje mieszkanie, tak jak mówiłem, tam gdzie miałem wynajęte. Busa mam o dziesiątej, jutro będę o dziesiątej na miejscu, a w kolejnym miejscu, w którym się zatrzymam, będę dopiero wieczorem. <laughs> Także straszne jest to, że trochę tak na trolla będę do jutra aż do wieczora. Znaczy oczywiście, wiecie, koszulkę na zmianę mam w, w plecaku podręcznym. Postaram się gdzieś znaleźć miejsce, gdzie będę musiał, mógł się chociaż trochę umyć. Ale i tak dla mnie to jest trochę takie niekomfortowe. Jestem raczej osobą, która musi się kąpać często. <laughs> Znaczy może nie często, ale tak z dwa razy dziennie. Chociaż powiem wam, że temperatury tutaj w ogóle mi nie doskwierają ani trochę, pod tym względem, że jakoś się mocniej pocę albo coś. W Tajlandii zdecydowanie to było dużo gorsze, ponieważ jest tam dużo większa wilgotność powietrza. A tutaj tak nie jest. Tu jest po prostu gorąco. No i ja się tu praktycznie w ogóle nie pocę, bo jestem po prostu przyzwyczajony chyba do tej temperatury i tej wilgotności właśnie z Tajlandii. To też jest dla mnie taki trochę plus. No. No ale i tak jednak fajnie by było się gdzieś wykąpać wieczorem albo jutro rano. <laughs> Dobra, idę znaleźć skrzynkę, żeby wysłać kartki. Także nowe osoby, spodziewajcie się za parę dni, bo stąd to będzie szło na pewno szybko. No, tym, którym wysyłałem z Tajlandii, no to miesiąc czasu mniej więcej, no. Ale reszta dostanie szybciej. Dobra, skrzynka znaleziona, nie było to takie łatwe, uwierzcie mi. E, dobra, kartki lecą tak. Oczywiście do osób, które dołączyły, plus do moich rodziców, bo do nich wysyłam z każdego kraju, z mojej podróży, e, w których jestem. E, w sumie z ostatniej nie wiem, czy wszystkie doszły w ogóle, ale miesza z tym. I dodatkowo jedna kartka dla Grzegorz Czarek, chłopak, który walczy naprawdę mocno o swoje zdrowie, sprawność i tak dalej. Jest dla mnie wielkim wojownikiem, dlatego będę go wspierał. E, no i wiecie, jak ktoś widział wcześniejszy odcinek, e, tam gdzie proszę ludzi o wpłacanie na jego zbiórkę, on naprawdę to robi, naprawdę walczy o to, żeby stanąć na nogi. E, cały czas go śledzę. No i jeśli ktoś z was jeszcze jest w stanie wspomóc go pod którymś tam ostatnim filmem, albo pod tym zresztą też zostawię może link do zrzutki dla niego. Pomagajcie, bo warto.
Poszło. Dobra, idę zwiedzać Hagia Sophia. Dobra, trzeba coś opowiedzieć o tym miejscu, do którego się właśnie wybieram, czyli do Hagia Sophia. Powstał w trzysta dwudziestym piątym lub trzysta sześćdziesiątym roku. Są podane dwie daty, ponieważ dokładnie nie wiedzą. Powstał jako Kościół Mądrości Bożej. Następnie dwa razy burzony, dwa razy odbudowywany w takim kształcie, jak jest teraz, pięćset trzydziestego siódmego roku. Następnie po zdobyciu Konstantynopolu przez Turków w roku pięćset czterdziestym trzecim dokładnie, e, zostały wybudowane wieże modlitewne i zostało przemienione to w meczet. Teraz jest to po prostu muzeum, do którego właśnie za chwilę się wybieram, także pokażę wam, jak wygląda. Dobra, za wejście tutaj trzeba zapłacić sto lirów, czyli to jest sześćdziesiąt złotych i oby było warto. <laughs> Bo się zastanawiałem dziesięć razy, czy wejść. No zobaczymy. No wiecie, mnie, mnie to muzea tak średnio interesują. No i taka jest prawda i ja tego nie będę ukrywał. No. Ale wielu widzów pisało, żeby iść. Wielu starszych widzów pisało, żeby iść, a wielu młodszych pisało, że nie warto. Ale że ja się liczę z każdego zdaniem, to się zastanawiałem, czy tu przyjść. O, zaczynają mury. No i stwierdziłem, że wejdę. Dlatego wam zaraz pokażę, jak to wygląda. I się już zaczyna. No przyznam, że jest to naprawdę ogromne. Sprawdzałem przed chwilą, to ma wysokość pięćdziesiąt pięć, wow, ale wielkie. pięćdziesiąt pięć i pół metra. Ale ładna dziewczyna. Ochroniarz cały czas chodzi, wszystkim zwraca uwagę, że mają maseczki zakładać. Ludzie sobie chcą po prostu normalne zdjęcia porobić. No ale ładna dziewczyna, ojej. Super była, serio. <laughs> Już mi się to podoba. <laughs> Widziałem naprawdę dużo ładnych dziewczyn już dzisiaj tutaj.
Dobra, zawijam się. Czy było warto przyjść, czy nie? Ciężko powiedzieć. Na pewno było to fajnie zobaczyć coś, co ma tyle lat. I dodatkowo, wiecie, pomieszane style, znaczy pomieszane religie w sumie, bo tu i wzory arabskie są, i dodatkowo chrześcijańskie różne obrazki. No dobra, powiedzmy, że spoko. Dobra, idę gdzieś, gdzieś dalej. Gdzie to jeszcze nie wiem. Się okaże. Dopiero.
Mary, dressed in navy color, is sitting on her throne, which is placed on top of a golden floor.
Dziwną sytuację teraz miałem. Wszedłem do biura podróży, bo stwierdziłem, że oni będą wiedzieli, jakbym mógł następnie się dostać do następnego kraju, bo chciałbym odwiedzić Syrię, chciałbym odwiedzić tam Gruzję, no to w tą stronę tam po prostu chcę lecieć. E, wiem, że to nie jest takie łatwe wjechać w ogóle do Syrii, czy wlecieć. Dlatego stwierdziłem, zapytam w biurze podróży, bo oni naprawdę dużo wiedzą. A tu zaraz, a tak ja powiedziałem, czy wiedzą jak wjechać, a tu normalnie się tak aż zdenerwowali. I mówią, a po co ty tam chcesz jechać? Coś tam, coś tam gadają, gadają, że tam kawałek Turcji teraz kontroluje, e, ka- Turcja kontroluje kawałek już Syrii, coś tam. I to opowiada, opowiada. Ja mu mówię, że jestem podróżnikiem i tak dalej, latam po całym świecie i chcę zobaczyć po prostu. Tam Damaszek i takie tam. No i mówił, że raczej to niemożliwe, że coś tam, coś tam, ale wiecie, wyrąbane. I tak będę dalej próbował, bo bardzo chcę tam pojechać, to zobaczyć. I mimo tego, że większość ludzi mówi, że jest niebezpiecznie, bo przeczytali o tym na internecie, to ja za to czytałem podróżników, którzy tam byli i nie twierdzą wcale, że jest niebezpiecznie. Znaczy wcale nie twierdzą, że jest niebezpiecznie. Także jak zwykle zdania są podzielone, sprawdzę sam i wtedy się dowiem. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ale wszedłem do ładnego parku. Pokażę wam, co tu jest. Piękne normalnie.
Chodzę sobie po tym parku i tak sobie rozkminiam właśnie. No i w sumie od czego ja mam moich widzów, którzy są zawsze ze mną? Jeśli ktoś z Was ma może jakąś wiedzę na temat tego, jak można wjechać do Syrii, żeby ją pozwiedzać i tak dalej, i czy może jakieś konsekwencje później za to są, że tam się przyjedzie albo coś, dajcie znać mi w komentarzach, bo to jest naprawdę temat, który mnie bardzo interesuje. Staram się znaleźć jakieś różne wyjścia, że tam pojechać, żeby wam pokazać, jak tam wygląda. No ale nie jest to łatwe. Ale i tak będę szukał, dopóki nie znajdę, ale, ale może ktoś z was jest w stanie mi coś podpowiedzieć. E, I jeszcze jedna sprawa w sprawie koszulek, które miałem rozesłać już w poniedziałek. W poniedziałek niestety dostałem telefon z odprawy celnej w Warszawie, że są zatrzymane, muszą, ta firma, która mi tam pomaga, ta Biga Fight Gear, e, musi dosłać dokumenty, jakieś ten, no i jutro mają być dom u mnie. Mam nadzieję, że dojdą. <laughs> Znaczy dojdą na pewno, tylko to po prostu jest wszystko kwestia paru dni. No, chciałbym je jutro już, yy, znaczy, że moja mama je rozesłała jutro, ale wiecie, to naprawdę nie jest ani moja wina, ani fi- wina firmy, która to robi, tylko to jest po prostu wina tego, co się teraz dzieje na świecie. E, no i przez to wszędzie są opóźnienia, wszystko jest dokładnie sprawdzane e, i wszystko dłużej trwa. Niestety, ale tak jest. Pięknie tu jest. Zdecydowanie każdemu mogę polecić Istanbul. Czy Stambuł, no bo parę osób się przyczepiło. <laughs> Lody, kawka. W pięknym miejscu. Właśnie porozmawiałem z jakimś Turkiem. Starał się, naprawdę mega się starał <laughs> ze mną pogadać. Ciężko mu to szło, ale tak od słowa do słowa jakoś daliśmy radę. Powiedział, że Polska jest piękna, jak mi się podoba w Istambule, ile tu zostaje i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Oczywiście o Lewandowskim wspomniał, bo podobno Turcy bardzo lubią piłkę nożną. Mówili, że Lewandowski najlepszy. Fajnie, śmieszny chłopak. Idę poszukać czegoś na obiad.
Ya ben onu yaparım dedim, ne dedim, ben bak uygun'a geçiyorum. Beş yıl böyle oturursun dedim. Beş yıl sonra biraz bilmem ne bedeli ortaya çıkar dedim. Beş yıl sonra çocuğunu çıkartırsın. Ben çekerim dedim. Ben öyle planladım geldim.
Kurde, przed chwilą gadałem z Piotrkiem Poloprzywarskim. Jak jeszcze nie jesteście u niego na kanale, to zajrzyjcie, naprawdę fajnie. Piotrek też ruszył teraz na wyprawę. E, mamy się spotkać na Bałkanach. Czy to się uda, czy nie, nie wiadomo. Trochę terminy nie pasują, ale może się uda. Może zostanie dłużej. Będzie dobrze. Czekajcie. No, musiałem poczekać, aż przejedzie, bo e, zagłuszałby mi. Kurde, i Piotrek mi powiedział, że Gruzja jest dalej zamknięta. Ja planowałem właśnie tam pojechać. Gruzja, Armenia, e, Azerbejdżan i tak dalej. A podobno do Armenii i do Azerbejdżanu można wjechać tylko przez Gruzję. A Gruzja jest zamknięta do pierwszego sierpnia, czyli jeszcze miesiąc. No i kurde, odpadł mi tamten kierunek na razie. Polecę w drugą stronę. Bułgaria, Grecja, Bałkany. No i później najwyżej tam wrócę. Kurczę, nie lubię, jak mi się coś komplikuje. <laughs> Jak sobie coś zaplanuję. No ale niestety, no tak teraz wyglądają podróże, że nic nie jest pewne. Dlatego po prostu liczy się flow. <laughs> Jedno nie wychodzi, robimy drugie. I tak cały czas. No i wydaje mi się, że tak teraz, tak, no będzie to tak teraz wyglądało w wielu przypadkach mojej podróży. Ale nieważne. Ważne, żeby się tylko nie zatrzymać, żeby cały czas przed siebie kręcić nowe filmiki dla was, <laughs> bo to jest najważniejsze. No i przede wszystkim się cieszyć tą podróżą. Kurde, tak idę przed siebie, idę, miałem wracać tramwajem, a już tak idę, trzy stacje już przeszedłem. <laughs> Jeszcze trochę i będę pod domem. Jeszcze mi zostały dokładnie dwie. Także już na pewno nie biorę tramwaju. Tylko chcę coś fajnego do jedzenia sobie znaleźć. No, a za dwie godziny już zbieram się na dworzec autobusowy. Na obiadek baraninka z ryżem. Ciekawe.
Powiem wam, że byłem już na wielu dworcach autobusowych, ale na takim wielkim, żeby tyle firm tutaj różnych pracowało e, z różnymi kierunkami i tak dalej, to jeszcze chyba nie byłem. Tu oczywiście tu, jest, tu jestem tylko na placu, e, gdzie przyjeżdżają samochody i tak dalej. A oczywiście place z autokarami są zupełnie z drugiej strony i są przeogromne. A ja idę gdzieś na kawiarnię, bo mój autobus dopiero za dziesiątej trzydzieści. Znaczy były też wcześniejsze, bo na przykład mogłem jechać e, zaraz. Ale jeżeli bym pojechał zaraz, to byłbym tam o szóstej rano. W Pamukalle. A co ja tam mam robić o szóstej rano? Hello. To wolę sobie tutaj posiedzieć dwie godziny dłużej. Pojechać o dziesiątej trzydzieści i będę wtedy na ósmą albo ósmą trzydzieści. Jakoś tak mniej więcej. I tak za wcześnie, bo jak sprawdzałem na internecie, w ogóle na internecie nie było napisanych bezpośrednich do Pamukalle, tylko do jakiegoś Kenzi i stamtąd dopiero bym musiał wziąć kolejny autokar i pojechać właśnie do Pamukalle, jakieś następne dwadzieścia minut. A taksówkarz mnie przywiózł od razu tam dokładnie z tyłu pod firmę, która tam jeździ. Co prawda dwadzieścia, a to i tak pewnie na jedno by wyszło, bo zapłaciłem dwadzieścia lira więcej, dokładnie sto pięćdziesiąt lira, czyli dziewięćdziesiąt złotych. No ale będę w samym Pamukalle. Także problem z głowy. Jutro spędzam tam dzień, ale nie zostaję na noc. Wieczorem już jadę do innego miejsca. Teraz yy, vlogi nabiorą tempa, ponieważ co dwa dni lub codziennie będę w innym miejscu. Także dużo się będzie działo. A teraz idę gdzieś sobie usiąść na kawę, no i poczekać.
Jest dwudziesta druga. Idę na mój autobus. Odjeżdża niby o dwudziestej drugiej trzydzieści, ale kazali mi już być o dziesiątej. Nie wiem po co, ale idę. Tak w ogóle mam zgagę. Nie mam od czego. Ja nigdy prawie nie miewam zgagi. A zawsze jak mam, to się napiję mleka i przechodzę. Ale niestety nie mam możliwości się napić mleka teraz. <laughs> Mam nadzieję, że mnie nie będzie męczyło całą noc. Co to? Wow, ile ten dworzec ma pięter, już wam pokażę. <laughs> Nawet nie wiedziałem. Patrzcie. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Nieźle. No to teraz już wiem, po co tu tyle tych wszystkich firm z autobusami. Przed chwilą jeszcze sobie wymyśliłem, bo jak siedziałem teraz, to szukałem wszystkiego, gdzie mogę pojechać. Wymyśliłem, że pojadę do Tel Awiwu, może do Izraela. Ale z pieczątką stamtąd w paszporcie nie wpuszczą mnie już. Very good, thank you. <laughs> Nie wpuszczą mnie do żadnego innego <laughs> kraju tam, gdzie, tam obok, na przykład, wiecie, do Syrii i tak dalej. Tam, gdzie chcę później pojechać. I to jest bardzo problematyczne. Dlatego stwierdziłem, zwiedzam, co mam tu zwiedzić i jadę na weekend na Złote Piaski do Bułgarii. Później pojadę do Grecji, później przejadę Bałkany. No i tak po kolei. <laughs> Cały czas zmiana planów. Ile tu jest wszędzie autobusów. Ale się nie ma co dziwić. W tym mieście nie mieszka jednak piętnaście milionów, tylko dwadzieścia milionów ludzi. No to tu musi być tyś-, pewnie tysiące tu samej. Znaczy nie tu ogólnie, ale na tych wszystkich piętrach. Ładnie. Taki mam autobus. Nie jest zły. Tylko wyrąbali mnie do ostatniego miejsca. Siedzę w tylnym rzędzie i nie mogę opuścić sobie nawet siedzenia do tyłu. Ale trudno. I tak jest spoko. Dobra, zbieram się spać i za montowanie tego vloga. Dzięki. Jutro nowe miejsce. Bardzo super. Także od razu polecam.